Jeśli żyć ci będzie dane.
Skarby znajdziesz nieprzebrane.
Siemano, ja jestem Sawic, to jest oczywiście Hearthstone, a dzisiaj, moi drodzy, zapraszam was do kolejnego naszego starcia w trybie rankingowym, czyli naszej długiej, ciężkiej, no i jakże, jakże wymagającej drodze do legendy, moi drodzy, wymagającej na tyle, że pozwoliłem sobie dzisiaj przytoczyć deck, który ostatnio, szczerze mówiąc, całkiem sporo mi przyniósł miłego, aczkolwiek nie myślałem, że ten deck właśnie zabiorę na drabinę do legendy. Moi drodzy, będzie to Paladyn, Smoczy Paladyn, w którym od momentu, kiedy wam go pokazywałem, nastąpiły drobne zmiany, aczkolwiek myślę, że z taką ręką te zmiany nie powinny mieć tutaj dużego wpływu.
Będę walczyć z honorem.
Celebrytowego czempiona chyba sobie zostawię. Zombiak będzie na pierwszą turę, w drugiej turze no troszeczkę będziemy musieli po prostu spasować, ale trzecia i czwarta celebrytowym czempionem będzie świetna. Zostawiam tak mimo wszystko drogie karty, biorąc pod uwagę, że prawdopodobnie gramy z jakimś mega, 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 mega agresywnym mechmagiem, albo tempomagiem, albo jakimś magiem, który rzuca mnóstwo zaklęć i gra combo żarzyciela. I widzę, że ma bardzo trudny, duży problem z dobraniem kart, znaczy wybraniem kart. Zombiak będzie super na pierwszą turę jak znalazł. Mamy też konsekrację, czyli nas jeden zrymowali. A witam cię serdecznie bardzo.
Dobrze cię widzieć.
A druga tura to będzie wsparcie, no chyba że stopdekujemy jakiś super drop za dwa. Drop za dwa, który może być... O! Tempo mag raczej bym stawiał niż mechmag. Okej, zrobimy sobie tak.
Czekam na rozkazy.
Czy jest sens atakowania tego zombiaka, bo on ma ten swój hero power nieszczęsny, który nam będzie tutaj przeszkadzał? Oczywiście, że myślę, że oczywiście prawie na pewno jest sens atakowania, ponieważ skliruje on stół tylko z swoim... Okej, on robi to, co myślałem. Atakuje w twarz, co mi się troszeczkę nie podoba, ale wiecie, nie będziemy mówić jak żyć, ponieważ ja mogę właśnie zagrać teraz werbunek i będzie bardzo nieprzyjemnie. Nasza talia przeszła małą renowację niedawno.
Za sprawiedliwość. Czekam na rozkazy.
Mówię o tej talii właśnie tego smoczego paladyna, gdyż różni się ona troszeczkę od tej, którą wam pokazywałem. Renowacja przeszła i poszliśmy bardziej w mecz kontrolny i chyba wstawiłem jednego smoka więcej, aby tę synergię częściej, znaczy nie było takiej opcji, że ja mam karty do synergii, ale nie mam właśnie tego smoka. Sekrecik. Okej. Mamy fajnego celebrytowego czempiona w tej turze, chyba że dostaniemy drugiego celebrytowego czempiona.
Za sprawiedliwość.
Atakujemy w twarz, zagrywamy broń. Atakujemy, atakujemy, atakujemy i atakujemy.
Do walki! Do walki! Do walki!
Potrzebujemy jakiegoś słabego dropu, który mógłbym wrzucić w ten sekret. A domyślam się, że ten sekret to jest lustrzany byt, ponieważ po takim zombiaku to nie jest... Zombiak na pewno eliminuje Freeze Mage'a, zombiak eliminuje...
Wow! Owca! Właśnie powiedziałem, że eliminuję Freeze Mage'a, a owca jest kartą, którą czasami we Freeze Mage'u się gra. Czyli w tej talii mrożącej nam wszystko. Oj, zombiaku, pięknyś ty. Wystawię cię dlatego. Nie wiem w sumie nawet, czy będę go clearował. O, o. Może to jednak jest Freeze Mage. Może to jest jakiś taki Freeze Mage, który ma... Zaatakujemy sobie w twarz, bo jeśli to jest Freeze Mage, to chcę pchać obrażenia, a nawet jeśli nie, to mam Cybertowego czempiona. I poza tym mam 50% szansy na wygraną, znaczy 50% wygranej tak naprawdę już, ponieważ mamy doktora Hooka w ręku. Co on może mieć? To może być Freeze Mage nadal. Okej, Imperator Thaurissan. <clears throat> Imperator? Imperator fajnie. Zmniejsza koszt 5 kart. Czyli może mieć już Ice Lance'y za 0, to musimy brać pod uwagę, ale może być tylko 5 kart o zmniejszonym koszcie. To trzeba mieć gdzieś tam powiedzmy w tyle głowy. Duplikacja? Nie uwierzę w to. Nie uwierzę w twoją duplikację. O kurczę blade, naprawdę? No dobra, no, jakby jak wolisz. Ja mogę sklerować kolejnego tego imperatora niemalże z ręki. Czyli tak, 5 kart u niego ma zmniejszony koszt, czyli musimy grać wokół dużej ilości obrażeń, które może zmniejszyć, które może nam zadać w jednej turze. Ma dwóch imperatorów Taurisenów, czyli kolejne będzie miał 6 kart, to już nie wiem, to jest ten problem, że nie wiem, czy jest sens w ogóle, nie wiem, czy jest sens w ogóle liczenia tego w tym momencie. Tutaj sobie stradujemy mimo wszystko zombiakiem. Ja wiem, że jest boska tarcza, ale... O, Ragnaros jest tak dobrym counterem na Freeze Mage, że to aż miło popatrzeć. Clearujemy to oczywiście, czyli w tym momencie 5 kart ma zmniejszony koszt o 2, 7 kart ma zmniejszony koszt, 2 karty mają zmniejszony koszt o 1. Nie, myślę, że trudno będzie już w tym przypadku nam za tym nadążyć, więc obawiam się, że analizowanie tego jest bez sensu. Mamy Ragnarosa. Ragnaros jest najlepszą late game'ową kontrą właśnie na Mechmaga, na, przepraszam, Freeze Mage'a. Jutrzenko, a co ty tu robisz? Sekret za 1 oczywiście. Wygląda w porządku, czyli będzie sobie przywracał życie. To jest jakiś troszeczkę oryginalny Freeze Mage, taki powiedzmy bazujący bardziej na... O, między innymi Drakonid wszedł tu nam do naszej talii. Z tych kart, które
Za sprawiedliwość.
moglibyście nie znać. Chyba tak clearujemy, prawda? Tak, tak. Mogę stracić tę jedną bombę, ona nie jest takim dużym problemem. Jeśli zabiję jeszcze w dodatku Jutrzenkę, a 4 w twarz, obrażonka, to ja też nie gardzę tym, nie gardzę. Doktorem Hookiem sobie chyba ją zabijemy, tak mi się zdaje, ponieważ nie zamierzam pozwolić, aby ona dobrała mu jakiś milion kart. No i leci Ragnaros i zobaczymy, co się dzieje. Moi drodzy, aż trudno mi jest to przyznać, ale ostatnie mecze, które... Okej, lodowa bariera to nie jest problem, bo Ragnaros sobie zaraz z nią poradzi bardzo ładnie. Aż trudno mi jest to przyznać, ale meta po prostu ewoluuje i ewoluuje, to nie jest nic nowego, ale ewoluuje w stronę, nie wiem, gdzie są Face Hunterzy. Naprawdę gram bardzo już długo od początku tego sezonu.
Znaczy, może długo, no w sensie tyle, ile trwa sezon, ale rzadko na razie spotykam Face Hunterów i to jest aż dziwne. Dobra. Nie jestem w stanie mu zadać wystarczającej ilości obrażeń, która mnie tutaj jakoś satysfakcjonuje. Rozjemca Aldorów też nie za bardzo chce grać. Dobra, bombo. Za 4 w Tower i będzie super. Za 1 też jakoś przeżyje. Okej, pacnijmy go tak, pacnijmy go tak. Drakonid jest opcją, ale nie jest najlepszą opcją na pewno. Czy to jest mag, który gra w ogóle Alexstrazę w takim razie? Możliwe, że w ogóle jej nie gra. I że leczenie się teraz jest bez sensu. Ma 3 karty w ręku. To ściąga Fireballa.
Tak sobie myślę.
Kurczę, nie wiem, czy on gra Alexstrazę, bo jeśli gra Alexstrazę, to nie powinienem grać tego nakładania rąk nadal. Ale kurczę, z 21 życia... Te karty kosztują, jeśli dobrze pamiętam, 3 mniej. Czy on może teraz mi rzucić pirowybuch za 7? Czyli taki pirowybuch, nie dość, że jeszcze przed nerfem, to jeszcze obniżony koszt many.
Tak sobie myślę. Przyspieszyć.
Nakładanie rąk czy Drakonid? Drakonid, spróbujemy go przycisnąć troszeczkę. Nawet bez tego okrzyku bojowego plus 3 plus 3, no postawienie postaci 7, 7, 9, 9 byłoby ekstra, ale no nie jest teraz możliwe. Spróbujemy go przycisnąć i w tej turze dopiero dobrać karty. Może to już jest pora na Alexstrazę? Powinienem, myślę, że trzymać to nakładanie rąk. 21 obrażeń to on raczej nie jest w stanie zadać w jednej turze. Okej, Fireball wymuszony bardzo dobrze, się cieszę. Drugi Fireball czy Frostbolt? Nie rób mi tego Frostbolta. No, przeżyję tę postać, przeżyję. W takim razie nakładanie rąk, chyba że dostaniemy coś fantastycznego. Witaj, Nefarianie! Jak tam się miewasz? Ja się miewam bardzo dobrze. A ty, mój drogi, jaką kartę Nefarian przyniesie nam dzisiaj i przynosi nam? No nie pogardzę. Nie pogardzę nigdy. Jeśli on może nas w tej turze zabić, to szczerze mówiąc nie wiem, co on może zrobić. Dostaliśmy jedną z bardziej śmiesznych, a czasami niesamowitych kart maga. I kontrzaklęcie, czyli to, co w przypadku Freeze Mage'a jest wow, niesamowite. Okej, on nie ma tutaj nic więcej zagrane, czyli to jest jakiś taki Freeze Mage z postaciami, ale też z innymi cudami. Tak troszeczkę trudno mi jest jakoś ustosunkować się do deku. Dobra, moi drodzy, no niestabilny portal nigdy nie był złą kartą. <coughs> Przepraszam, co dostajemy? Do przeżycia. Bez szału, ale w porządku. Szkoda, że nie mamy mecha. Możemy... A nie, bo to musi być przyjaznemu mechowi, bo moglibyśmy zboostować jego tak w sumie dla zabawy, ale no, to jest bez sensu. Zrobimy sobie tak. Czy jest coś, na co ja chciałbym grać rozjemcę Aldorów?
Tak sobie myślę.
Chyba tylko Alexstraza. Ten Nefarian jest zbyt dużą postacią i nie zamierzam jej Nie zamierzam jej tutaj tracić, więc zmniejszymy atak temu. Walniemy go w twarz. Były dwa healboty. On już nie powinien mieć opcji, aby się leczyć. Aby się leczyć, tak. A tutaj to co nas tylko i wyłącznie martwi, to jest Flame Strike, ale on ma dwie karty, więc Flame Strike raczej nie wchodzi w grę. Nawet jeśli jest Flame Strike, to on może dorzucić tylko coś za 3. Mamy Counter Spella, to co najlepiej niemalże kontruje maga. Strasznie mi się podoba ten mecz. Nie, może nawet nie dlatego, że jesteśmy całkiem w porządku pozycji, ale on gra ciekawy deck. Ja także urozmaiciłem go ostatnio o Nefariana, który jest bardzo, bardzo mocno w sumie jednak Flame Strike. Okay. Będzie w takim razie go clearował. Tutaj fajnie, ponieważ ten... O! Nie będzie go clearował. Słucham? Nie wiem do końca, czy wiesz, co zrobiłeś właśnie. Ale może wiesz, ja cię nie będę pouczał. Myślicie, że on ma pirowybuch w rączce? Ja myślę, że tak. Jak zagramy sobie w ten sposób, to powinno być, myślę, całkiem nieźle. Pacniemy go w twarz, bo nie wierzę, aby on bez zaklęcia był w stanie nam zadać dodatkowych... Znaczy, musiałby teraz mieć. W ręku ma kartę chyba jedną, która nadal ma koszt obniżony o 3, czyli to może być pirowybuch za 7. Ale to nadal z pirowybuchem nie jest lethal. To musiałby mieć jeszcze dokładnie Frostbolta. Dokładnie musiałby teraz topdeckować Frostbolta, którego już zdaje mi się, że jednego widziałem. Mamy nakładanie rąk i zamierzam je zagrać w następnej turze, bo chyba ten nasz przeciwnik nie gra Alexstrazy. Nie wyobrażam sobie, aby znalazł miejsce jeszcze dla niej w swoim deku. On, aha, czyli on jednak przechodzi nagle do defensywnej gry. Trzeba było, mój drogi, tego Nefariana, zdaje mi się, że clearować, znaczy, tak, clearować w poprzedniej turze. Co, chcesz zaatakować siebie? To nie można tak w Hearthstone niestety. Nie chcę się wymądrzeć oczywiście. Okej. Mamy mało obrażeń. Mamy ile? 10, 11, 12, 13. Naprawdę mamy jedne... Brakuje nam jednego obrażenia? Nie, nie róbcie sobie ze mnie żartów. 8, 10, 11, 12, 13. Wow. Brakuje nam jednego obrażenia. Dobra, no ale myślę, że nadal śluzożer będzie ok.
Pozwól mi się zastanowić.
Jedyne inne zagranie, jakie widzę, to... Nie, musimy leczyć siebie, tak mi się zdaje, bo... Ale bez counterspell on nie może nas zabić, no nie ma takiej opcji. No nie ma takiej opcji. Bez counterspell... Wiem, że ostatnio to zdarzyło mi się wspomnieć, że właśnie nas nie opcji, aby nas zabił, ale... Musiałbym mieć mistyczkę Kezanu, ale jego pirowybuch kosztuje 7, a nie 6. Jesteśmy w dobrej sytuacji, tylko próbuję znaleźć najlepsze zagranie, jakie możemy tutaj zrobić. I myślę, że to najlepsze zagranie właśnie zawiera w sobie konsekrację.
17 obrażeń z dwóch kart, nie wierzę w to. Może nie umiem grać w Hearthstone'a w takim razie. Ale nie wierzę w to, aby mógł nas zabić w tym przypadku. Pytanie, czy clearujemy tego żywiołaka? A, przepraszam, nie możemy clearować tego żywiołaka, to nie, nie clearujemy go. Ma jeden życia. Mógłby wrócić z Alexstrazą, ale tak jak powiedziałem, nie wyobrażam sobie, aby grał, aby w tym deku zmieściła się po prostu Alexstrasza przy dwóch żywiołakach, jakichś niesamowitych kombach i tak dalej. No, nie wyobrażam sobie tego kompletnie. Okej, ten mecz leci do nas. Bardzo ciekawy, bardzo ciekawy deck grał nasz przeciwnik. Mi się jak najbardziej całkiem spodobał, tym bardziej, że nie był aggro Face Hunterem. Każdy deck inny od Face Huntera jest bardzo fajny. I spróbujemy sobie jeszcze drugą grę rozegrać i zobaczymy, jak to teraz pójdzie. Strasznie mi się podobał ten deck. Dwa te elementale. Nie wiem w ogóle, czy on grał w takim razie te Ice Lance'y. No na pewno grał pociski mrozu, ale czy te lodowe lance grał, to nie wiem. Okej, Paladyn kontra Paladyn, no czyli można powiedzieć starcie smoczych władców.
Będę walczyć z honorem.
A ta tura jest fajna, gdyby tylko <laughs> many w Hearthstone przeskakiwały nieco jedna, co dwie.
Sprawiedliwość żąda pomsty.
Ale mimo wszystko sobie ją zostawimy. Pierwsza tura jest ok. O, już mamy znowu 50%, moi drodzy, wygranej jest już w naszej ręce, czyli Dr. Hook. A mamy tak, zombiaka na pierwszą turę, druga tura to pewnie będzie mimo wszystko Hero Power. Trzecia tura Technik, czwarta może coś dobierzemy i piąta Lazurowy Smokowiec, siódma. Ej, naprawdę, jeśli by w Hearthstone'ie dodawali co turę dwie many, to mielibyśmy idealną rękę. Ale boję się, że tak to nie działa, jeśli nie gramy mniej dobrze dobierającym karty Ramp Druidem. Jedyne, co sobie teraz wyobrażam, to tylko jego zombiak. Chyba że to jest jakiś agropaladyn z sekretami, albo jakiś hobgoblin paladyn. Takiego typu rzeczy sobie tylko tutaj wyobrażam, ale nie. Na szczęście to nic takiego. No nie wiem nawet, czy na szczęście. Możliwe, że na szczęście, ponieważ przesunęliśmy ostatnio nasz deck troszeczkę bardziej w kontrolną grę, więc chyba lepiej, że to nie jest właśnie agropaladyn. Aż się zdziwiłem, szczerze mówiąc, dodając, moi drodzy, mamy w tym decku chyba dwie karty powyżej kosztu 8 many, czy trzy. To jest, szczerze mówiąc, w Hearthstone obecnej mecie niesamowite. Technik, przyszła tura, następna coin, lazurowy smokowiec, tralalala, ding ding dong, lecimy do przodu.
Czekam na rozkazy.
Nie chcę go atakować, bo jeśli on ma werbunek, to mi skliruje tego faceta, czyli nadal nie chcę atakować. Konsekracja? Nie, ja mam pieniążek, ja mam monetę, przepraszam, więc jest okej. Jego zombiak, rozumiem, nie ma problemu. Fajny mamy no to. Wow, dwa mini-boty. Lecisz w twarz. Brawo, brawo. Serdeczne gratulacje dla ciebie. Nie rozumiem, nie ma sensu lecieć w twarz, jeśli masz zombiaka na stole, człowieku. Tak mi się zdaje, ale wiecie, ja się nie znam, gram od wczoraj w Hearthstone. Dobra. To jest dobry stół, chyba że pojawi się Cerebrytowy czempion.
W przypadku srebrytowego czempiona jest już nie tak przyjemnie, jak mogłoby być. Bo jesteśmy zmuszeni do monety i smoczego towarzysza, który też może zginąć. Nie ma srebrytowego czempiona, więc nie ma też problemu. No okej, mądry clear, rzecz jasna. Jeśli polecisz znowu w twarz, akurat tutaj to ja bym też leciał w twarz, bo tutaj nie ma potrzeby. W poprzedniej turze po prostu zupełnie tego nie rozumiałem. Okej, dwa fajne zagrania i Technik z Majsterkowa jednak wygrywa tutaj tę konkurencję, ponieważ Dr Hook po monecie to jest najlepsze zagranie, jakie możecie sobie wyobrazić. Weź mnie przestań rozpraszać i przestań rozpraszać moją kobietę i zrobimy tak. Znaczy moją kobietę, w sensie technika czarnoskrzydłego. Jedna z moich obecnie także ulubionych kart. Bardzo fajna synergia. <laughs> Już nie mówiąc o tym, że głos tej koleżanki jest niesamowicie denerwujący czasami, ale dobra. Piąta tura rozjemca. Rozjemca? Co? Smoczy towarzysz. Następna tura. Myślę, że aż wstyd mi troszeczkę komentować, jak będzie wyglądała nasza szósta tura. Moneta Dr. Hook będzie idealny. Buldożer nie robi mi problemu. Będzie fajny smoczy towarzysz. Tym bardziej, że mamy naprawdę dużo smoków w naszym deku. I akurat rzucanie lazurowego smokowca za 3 nie jest największy value, jaki możemy wyciągnąć. Tak jak widzieliście, mamy Nefariana, mamy jeszcze Ragnaros nie jest smokiem, ale też jest w jakiś sposób powiązany z Czarną Górą. Oj, za wcześnie ten rozjemca, naprawdę za wcześnie, tak mi się zdaje. Chyba że masz jakieś niesamowite zagranie teraz. Okej, zabijesz ją? Okej. Konsekracja. Chyba. Ale Dr. Hook wygląda po prostu zbyt dobrze. Nie, moi drodzy. O, Nefarian, dobra, żartowałem. Nie, no konsekracja... Za każdym razem chyba. Czekajcie, możemy wyrzucić... A, możemy wyrzucić w ogóle smoka, to moi drodzy, o czym my rozmawiamy? O czym rozmawiamy? Ten smok dobiera nam kartę fajną. Fajną. Ponieważ i tak wolałbym zagrać w siódmej turze do Doktora Hooka. Nefarian jest kontrolną kartą, zostawimy go sobie na później. Clearujemy mu cały stół. Dlaczego sklirowałem ten stół? Ponieważ się boję, że mimo wszystko on może grać jakąś wersję z kwatermistrzem. Ja osobiście niestety umyłem ręce od kwatermistrza i postanowiłem go nie grać, ponieważ rzadko znajdowałem do niego zagranie. Jego Doktor Hook nie ma najmniejszego problemu, ponieważ my będziemy mieli lepszy stół z tym Doktorem Hookiem. Możesz sobie lecieć w twarz, to naprawdę nie jest dla mnie żaden kłopot. No nie, tutaj się nie ma niestety nad czym zastanawiać, moi drodzy. Sklirujemy to, sklirujemy tę bombę. Nie ma, myślę, że nie ma sensu iść w twarz, nie jesteśmy tego typu dekiem. Trafiłeś za 3, czyli mój Doktor Hook ginie od cerebrytowego czempiona. Wszystko ginie od konsekracji? Ale musiałby przed tą konsekracją wyrzucić lazurowego smokowca. A nie stać go na to. Okej, to w takim razie ten łowca jest fajny, tym bardziej, że ta bomba trafiła w naszego doktora Hooka. O, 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 o. Nie, no bombo. W twarz? Czemu w twarz? Nie, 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 nie gramy w twarz. Nie o to chodzi w tym deku.
Dobra, to będzie musiało być chyba troszeczkę wymuszony rozjemca Aldorów. Wow, i on jeszcze grał uroczyste czuwanie. Kartę, którą ja też, szczerze mówiąc, kiedyś troszeczkę bardziej testowałem niż grałem, ale jednak nie sprawdziła się ona. Werbunek? Nie, za późno jest na werbunek. Musimy zagrać rozjemcę Aldorów na tym koledze, sklirować tego koleżkę, mając nadzieję, że po prostu trafimy albo w łowcę, albo w niego. Dobra. Smoczy kolega, Nefarian w przyszłej turze za 7. Spróbujemy sobie dostać... W sumie Paladyn ma całkiem fajne zaklęcia, ale ma też Tyriona.
Powierz swą wiarę światłości.
A Tyrion jest problemem już. Tym bardziej, że on leci kompletnie w twarz. Potrzebujemy jakiegoś dobrego zaklęcia, typu na przykład konsekracji drugiej bym potrzebował. Nakładanie rąk jest fajne, ale nie wiem, czy to jest to zagranie, które chciałbym tutaj rzucić. Werbunka nie możemy rzucić. Nefarian, za którym będzie leciała równość. Zniszczymy tego Tyriona. On będzie miał 7-8 obrażeń na stole.
Tak sobie myślę.
On 10 życia. Chyba jednak nakładanie rąk jest tutaj bardziej pożądane, tak mi się zdaje. Ale nie mogę sklirować tego Tyriona, bo on dostanie tę broń wielką. Chyba żeby wygrać tę grę, potrzebuję jakiegoś sekretu Paladyna. Ale dopiero w przyszłej turze mogę o niego powalczyć. A nakładanie rąk jest tutaj niestety troszeczkę wymuszone i muszę to zrobić. Oj, Ragnaros, oj, Chromagus, czyli nasz cały late game nadchodzi. A my co robimy? No chyba niestety nic. Atakowanie tutaj myślę, że nie ma najmniejszego sensu. Szkoda tylko, że nie dostaliśmy naszych prowokacji, bo nasze prowokacje by się bardzo przydały, nie ukrywam tego. Oj, i sowa, która kończy ten mecz. 13? Chyba tak. No cóż, moi drodzy, musimy się z tym liczyć, że ponieważ przeszliśmy bardziej właśnie do kontrolnego stylu gry, będzie taka możliwość, żeby tę talię po prostu przegonić, krótko mówiąc. Możliwe, że ja coś tam mogłem zrobić troszeczkę lepiej, ale nie wiem. Pokażę wam oczywiście cały ten deck, ponieważ <clears throat> obecnie jest on jednym z moich ulubionych i po prostu tłuczę nim drabinę do legendy niemiłosiernie. I lecimy od góry. Albo może nie od góry, ponieważ większość z tych kart już powinniście kojarzyć. Zombiak, tratatata, to wszystko było tutaj i raczej się nigdzie nie wybiera. To też się nigdzie nie wybiera. Tutaj jeden plugawiciel chyba wyleciał zamiast za Drakonida Miażdżyciela. A Sylwana doszła. No i doszły, moi drodzy, duże postaci, czyli Ragnaros i Nefarian. Pytanie jest nadal moje tylko takie, czy rzeczywiście granie Chromagusa i Ragnarosa jest dobre? Nad tym się cały czas zastanawiam po prostu i tutaj ten mój late game No i nadal prowadzone są tu bardzo duże pertraktacje ze smokami, jeśli mogę tak to ująć. No ale poza late game mamy fantastyczne naprawdę, mamy takie tak dobre dropy, że aż trudno sobie wyobrazić, abyśmy w tym kontrolnym meczu przegrali. No, rzeczywiście, można nas przegonić, aczkolwiek wiecie, mamy do opóźnienia gry, mamy Śluzożera, mamy tarczowego Senjinu, mamy obrońcę Argusa, no w końcu mamy kombo równości z konsekracją, która jest tutaj. A mamy też całkiem fajny early game z werbunkiem, nożownikiem. Generalnie powinny te mecze w miarę iść. Jak widzieliście, jestem na 10. poziomie rankingu. Udało mi się przez chwilę, zdaje mi się, że utrzymać na 9, więc obecnie tak wysoko mi się udało dojść. Oczywiście jak będzie dalej, będę wam na pewno dawał znać. No póki co, dziękuję wam bardzo serdecznie i do zobaczenia.